Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony sniki, witam was w kolejnym odcinku Arenkowania. Fajnie, że wpadłeś, jeżeli jesteś nowy, zostaw suba, zostaw łapeczkę w górę i oczywiście baw się dobrze, miło mi cię tutaj witać serdecznie. Zachęcam cię oczywiście do subskrybowania kanału i do świetnej zabawy. Zgodnie z naszym ostatnim zakładem, jeżeli uda wam się przez najbliższy okres zdobywać po trzydzieści łapek na arenkowaniu, będzie na którymś arenkowaniu w komentarzach giveaway, z którego będziecie mogli wygrać jakąś fajną grę. Kto do pięćdziesięciu koło złotych, coś znajdziemy fajnego. Ta osoba, która wygra, po prostu sobie może wybierze z jakiejś puli gier i ja dam do wyboru wtedy takiej osobie, więc zostawiajcie łapeczki w górę. Jeżeli nie dacie rady, no to po prostu jesteście zbyt słabi. <laughs> A tak poza tym to żartuję, żeby ktoś sobie nie wziął tego zbyt bardzo na poważnie. Gramy na Findana, gramy na Sylwan, gramy na Findana, który dostaje bonus do czaru przyspieszenie, który dostaje bonus do czaru przyspieszenie. Gramy Nymusem, zwiększanie bram, ok, to wiemy, czym jest Nymus, czym on jest, co on robi, mniej więcej, to wiemy. Fajna w miarę ścieżka. Trochę szczęścia, trochę inicjatywy, trochę, to w szczególności, że mamy dużo dużych oddziałów. Tęgi smoka, spoko. Gramy na Sylwan, to warto mieć przebicia, hipnozy czy coś. <clears throat> Hmm. Cóż by tu zagrać, no. Cóż nadzwyczajnego można na Sylwan zagrać, no. Odporności. Nie podobacie mi się. Ognia. Szczęście. Może raczej Destra nie zagra, nie? Jak zagra, to zagra, jak nie, to nie. Dobra. Bronę sobie weźmiemy na pewno. Lepszą bramę też na pewno. Okej. Sprawdzę, czy się nagrywa. A nagrywa się, super. Przypominam o naszym zakładzie. Zobaczymy, jak wam pójdzie. Całą bronę chcę, dlatego to weźmiemy. Weźmiemy piekielny ogień. Mhm. Ten. Ja chcę dostać mistrza ognia. I znamię bym też chciał dostać łaskawie. Łaskawie bym znamię chciał dostać.
Mm. Szybką bramę też bym chciał w sumie dostać. Albo dobra, no spokojnie, na znamieniu sobie weźmiemy, spoko. Takiego. Palące ognie Hir. Teraz tak tu. Bierzemy sobie to. Rozdzierające na pewno. Bierzemy sobie to. Bierzemy sobie unik. Tajemnice zniszczenia niekoniecznie. Dwóch many no też niekoniecznie. Czemu mi nie chcesz dać palących ogni? Nie fajnie z twojej strony. No nie fajnie, nie fajnie. Dobra, tutaj. Ten out z tego. Dwóch many mi dajesz, kurczę. Dwóch many no to nie jest jakoś super, no powinno mi to dawać. No nie podobasz mi się trochę. Walimy tak dwa razy. Dobra. Nic innego nie zrobię w takim razie. Może jeszcze się uda dostać. Zobaczymy. Jest na to jakaś szansa. Okej. Idziemy sobie tu. Idziemy sobie trochę inicjatywy. Nie ma za dużo siły czarów, nie? Ale... Ale może się jakoś uda coś sklecić jeszcze. To przebić, żeby mieć przebicia w niego. Mhm, mhm, mhm. Coś takiego. Trzy wiedzy. Inicjatywa dobra. Tutaj polecimy. Wezmę sobie to. Tutaj w nie wiem którą ścieżkę, ale raczej siłę czarów trochę. To nie będzie jakoś silne właśnie, więc nie wiem, czy mi to jest za bardzo potrzebne. Nawet no niekoniecznie bym powiedział, szczerze wam powiem, bo... Bo tą ścianą ognia spróbujemy coś zwalić jakby czymki. Ale dostałem taki kibel trochę. Artefakt. Mm, trochę kibel artefakt. No ale dobra, jest jaki jest, nie? Jest jaki jest. Dobra, wywalimy coś, to weźmiemy ten artefakt, bo się przyda.
Nawet bardzo się przyda. No to jest jednak te defa trochę, nie? Mimo, mimo że sobie zbijemy inicjatywy, to mamy to. To się jakoś zniweluje i przynajmniej są jakieś staty, które możemy bić. Nie mamy jakichś bram lepszych, zajebistych i tak dalej. Nie mamy jakichś zajebistych bram. Czy my coś chcemy tutaj jeszcze wymienić? Coś ciekawego mamy? Jakiś mieczyk plus dwa ataku, czy coś? No w sumie niekoniecznie, więc dobra, idziemy dalej. Więc idziemy dalej. Chcemy się po prostu tak czy tak bramować, nie? A czy raczej Sylwan lubi się wbić? Lubi się wbijać w nas, więc może boleć. Może być tam jakiś destros właśnie z, z rozbiciem, z kulą, z rozbiciem pancerza. Bym się wcale nie zdziwił. Tego bardzo. Jeszcze raz fajnie, że wpadłeś. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to myślę, że się podoba ogólnie ta seria, więc pamiętaj o naszej umowie odnośnie trzydziestu łapeczek w górę, że ja wiem, że nie dacie rady przez parę odcinków tyle łapeczek dostawać, dostawać, ale, ale nikt, i, nigdy nie, nigdy, nigdy nie wiesz, nie? Nigdy nie wiesz. Nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć. Mieszanie morali będzie bardziej spoko, szczerze wam powiem. Masz więcej ini. Będziesz ulubionym, nie? Ciebie weźmiemy, weźmiemy ten zestaw tak zwanych morderców bez serca. O, skoczy dupka właśnie akurat nie. I ciebie, ciebie, ten zestaw z tobą. Coś się uda ładnie ukraść, a pewnie i nie uda się. To zobaczymy. Chyba raczej wezmę sobie level, bo i tak to mi ogniste nie wyszły tak jak chciałem. Nie wyszło mi za bardzo. Tak nie mam kuli, więc to po prostu wyrzucimy. To po prostu wyrzucimy i może będzie level, jak nie. No właśnie, nie było levela. No to taka moja matematyka wyższa, że sobie zmarnowałem trochę many. Jak tu mówią, life is brutal, life is beautiful. E, no i tyle. Tak coś czułem, że może braknąć, że czułem, żeby to sprawdzić, zanim to wywalę. Ale już too late. Zobaczymy, czy zagra druida pod przelanie. Ja właśnie teraz widzę odcinek, oglądam tak y, dzisiejszego arenkowania, co leci. To jest nagrane na dzisiejszą niedzielę. Zobaczymy, jak się wam spodoba. Dobra, idźmy na jakiś fajny teren. Kaśków może staniemy. Jest L G B T Dragon, czy nie? Jest zwykłe przesuwanie, przelanie. Jest typowa defensywa. Bez magii to ciężko grać, szczerze wam powiem. Znaczy ja gram z magią, ale... Ale no ciężko. Finda na trzeba jakoś tak specyficznie patrzeć. piętnaście wiedzy. Dobra, czyli jest moral, jest empatia. Z tego co widzę, czyli gramy pod jakieś czary. Mocne światło.
To mocne światło widzę gramy. Dobra. Ciebie tu. Tak w pierwszej turze ja nie będę tak tam biegł do niego, nie? Stawmy się z tyłu trochę, żeby w nas nie podleciał. No i dobra, lecimy po kolei. Bum, rzucamy mu osłabienia. Przelanie jest, przelanie jest. Turu, turu. Ochrona przed magią. No mi się wydaje, że to jest jakiś destro. Znaczy to jest empatia, nie? Powiedz tam. No. Many nie zdąży rzucić. Ale ukraść mu zdążę co nieco. No marnie to widzę. Syl- ogólnie Inferno powinno, ogólnie Inferno raczej nie wygrywa z Sylwanem. Tak jest moje zdanie. Pregnowana strzała, no i błyskawica. No czułem, że będzie to. Kurcza! A wziąłem, nie wziąłem odporności. Dobra. Masakra po prostu. Masakra po prostu. Po prostu masakra. Ale on stracił przez to trochę many, nie? Znaczy ja tam i tak nie, nie przeleję sobie. Nie ukradnę mu tej many. Stawiłem się na tego, ale może mnie podejdzie. Fajnie by w sumie przyszedł. Ja byłbym taki na niego zły. Trochę mnie to zabolało na starcie. Ale trudno. Na razie jestem za tym, żeby robić przyspieszenie. Spokojnie. Okej, wiadomo, przelanie sobie zrobi. Terę, terę, terę. Terę, terę, terę. Okej. Wiadomo, wiadomo co i jak. Czy ja się chcę z nim bić, co on tam ma? Się wydaje, że można iść, a nuż wejdzie. Nic go nie bijemy, dziwne w sumie. Trochę mu morale zbiję, przynajmniej. Będzie mnie tak często bijał. Przesunięcie pójdzie. Na diabła poszło, dobra. Mhm, pobramujmy sobie. To jest ciężko, będzie mi się przebijać przez to. Mhm. O, wiedźmy.
Dobra, spoko. Sygnowana strzała. <clears throat> Dobra, no teraz ona coś bije, nie? Bo dwadzieścia siedem siły czarów jest.
<laughs> Okazja, a po co ci te sprężynowe buty?
Żeby móc szybko skoczyć do euro.
A, czy, a te wielkie okulary?
No po to, żeby zobaczyć wszystkie euro niskie ceny.
Dobra.
Okazje na tysiące wybranych produktów. Na przykład automatyczny ekspres ciśnieniowy sześć plus za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
A, płoń.
Taniej o osiemset złotych. I dodatkowo
Starszych lordów weźmiemy, wezwamy do życia.
Szczegóły i regulamin kropka com kropka p l.
Pewnie on mocno uderzy. Okej. To mnie strzeli no na pełnej, nie? No to będzie boleć. Łowczy czeka, o dziwo. To nie ciągle trwa. Ja nie wiem, czy przetrwa. Strzała od niego. Zobaczymy. Wytrzymałości, arcydruidy, ble, ble, ble. Raczej zabił, za-, zablokował mi ciebie. Okej. Dobra, płonący nie wchodzą jakoś bardzo. Dobra. Mam za duże te jednostki, mi się nigdzie nie mieszczą, nie? Ale ciężko będzie to zbić. No spoko, nie mogę za bardzo się stąd ruszać. Gdzie tu nie wejdę.
Idę sobie bardziej w środek. Okej. Musimy znamię na smoka teraz rzucić. Musimy znamię na smoka rzucić. Trochę nie wyszło w kolejności, ale rzucimy znamię na smoka. To mi poleci teraz jednostek. Dobra, dostał smoczek też, to w sumie spoko. Okej. Spoko, spoko, git. Okej. Dobra, ładnie płonące weszły. Zdzierające też ładnie weszło. Okej, teraz to. Git. Druida trzeba dopaść. A, zginiesz zaraz. Bum, lecisz, super. Nie mam za bardzo jak tam wleźć do niego, nie? Bo ta dziewiątka. Dobra, super, tracisz turę. Okej. Za dużo mi wojska zostało, nie? To jest trochę problem. Został end cały. Hmm, no dużo mu wojska zostaje, nie? Znaczy to będzie ciężko. Druida jakoś wcześniej zabić. Najpierw rzucimy znamię.
Dobra, wyszedł bardzo mądrze. Idź. Szkoda, że nie mam skoczy dupka. Szkoda, szkoda. Nie mam skoczy dupka. Fajnie by to zadziałało. Ale ten się zajebiście. Do czterech. Miało być ich ośmiu. Nie? dwadzieścia siedem siły czarów, nie? Dobra. Okej. Okay. Minus moral mi wszedł. To jest intrygujące w sumie. Dobra, nie uciekł. Myślałem, że ucieknie. Mhm. To nie pykło. Jakby tutaj przeszkody, no ciężko ich się tam dogrupować z nimi. Moralował. Tego oddam, no to dwóch, dwóch mi odda, nie? Dobra. Okej. No X D. X D to było, powiem wam szczerze. Naprawdę. To było mega X D. Właśnie dostałem na nim. Najważniejsze jednostce dostałem. Więc o to chodzi. Że najważniejsze jednostce dostałem. Hmm. No i gówno teraz, nie? Teraz mi braknie tempa. Kurczę. Tam był dobry nawet, nie?
No to też mi to średnio działa. Jak tracę turę, to i tak mi to nic nie daje. A, jakbym, jakbym nie przesunął mnie aż tak tutaj. Kurczę. Bym zdążył, bo mu więcej many ukradł, nie? Mu więcej many ukradł, no ale nic już na to nie poradzę. Ale nic już na to nie poradzę. Kurczę. No niech to dynder świśnie. Tego też bicie to nie ma sensu. Za mało many. Troszeczkę brakuje. Pomysł był w miarę okej. Taki build w miarę dobrze działa na Sylwanik. W miarę, w miarę dobrze. Ja bym tego druida się bardziej skupił, a nie bił tego. Ciebie zbił i tu ten i... Dobra, G G. Nie chce mi się już dzisiaj więcej. Dzisiaj więcej, teraz mi się więcej grać mi się nie chce. Powiem wam szczerze. Bo dobra walka była, fajny w sumie build był. Przynajmniej szybkie te odcinki są. No ale spoko, nie? Zastanawiam się nad pewnymi rzeczami. Warto by się trochę zacząć zastanawiać, jak tu grać przed turniejem, zacząć ćwiczyć bardziej pod turniej. Może w kolejnym arenkowaniu zacznę sobie tutaj y, bardziej rozpisywać, skill wheela odpalać i bardziej rozkminiać. Postaram się, bo trzeba zacząć ćwiczyć, żeby w tym turnieju chociaż jeden meczyk wygrać. Z grupy raczej wyjść nie wyjdę, ale nigdy nie wiadomo. Jeszcze raz wszystkim, co wpadli, wielkie dzięki. Fajnie, że oglądałeś. Fajnie, że byłeś tutaj ze mną. Życzę ci dobrego dnia, dobrego wieczoru. No i oczywiście pamiętaj zostawić łapeczkę w górę, subskrybować, no i oczywiście świetnie się bawić. I zobaczymy, czy dacie radę zrobić te trzydzieści łapek, chociaż wątpię. Dzięki wam i do zobaczenia. Bye bye.